Fishing Planet! Po miesięcznej przerwie trzeba w końcu nadrobić ten tytuł. Wszedłem w tą grę, okazało się, że grałem w to już kiedyś. Było to lata temu, ale mam trzeci poziom. Na ryby! Jak to kurwa nie posiadam licencji? Czy ja muszę płacić, żeby łowić? To w Czechach. Co jak kliknę po prostu na ryby? Dobra, mamy to. Ale kij! Są tu inni gracze? Rybak Boczek! Tu jaki przejęty. Złote kalosze ma? Jak tutaj się ogólnie te ryby łowi w tej grze? Co ty do mnie tu napisałeś? Wyjebuj? Wyjebać to. Cyk, rzucam ci na twoje łowisko. No, co? Bić się chcesz? No, sytuacja opanowana, już się pogodziliśmy. Już nie jest tak źle między nami. To nie mogę podejść bliżej wody. Dlaczego? Mam kalosze. Czy nie mam kaloszy? Mam kalosze? Nie, nie mam. Ty no ryba tutaj jest. No ja nie wyciągaj mi tego, tylko trochę zwiń tej żyłki. Czekamy na branie. Widzę, jak ta ryba tam w tle skacze. Tam se robią zawody do skakania, kurde, przez płotki. A co u mnie? A u mnie nic. trzysta sześćdziesiąt i pa, i dalej leży. Dobra, jest jakieś usypisko z wiórów. Ja tu chyba coś tak żre powoli tą wodę. Znaczy po tej wodzie, pod tą wodą znaczy się. No jak tam te ryby na pół metra skaczą nad wodę. W życiu nie widziałem leszcza, który odpierdala sobie lot jak awionetka. Ja tu chcę jakąkolwiek rybę złowić. Co to znaczy ryba odpłynęła, a przynęta była za daleko? Może muszę mieć kija w wodzie. Szybciej bym tą rybę ręką złapał. I może ja wskoczę do tej wody i w zęby złapię. Będzie lepiej. Samotna gwiazda. Dobra, pójdziemy tutaj. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Wszyscy tą samą koszulę mają. Patrz, co teraz wyciągam. Branie! Zacinaj! Bierzemy cię! Jak wystrzelił! Co to jest? Jak się telepie! Bas biały! piętnaście doświadczenia. Zatrzymaj. Oficjalnie zostałem basistą na poziomie czwartym. Co to się stało z tą rybą? Co to w ogóle jest? Jak się fajnie plącze. A mogę z tym chodzić? Aż mnie ochlapał. No i za koszulę ci go włożę. Haczyk przebił ewidentnie dwa nozdrza. Taki trochę piercing bym powiedział. Co się dzieje z tym spławikiem? O kurwa, ale mam branie. Co to jest? Co to jest? Wzdręga! To ja tobie daruję życie. Co to znaczy E, żeby użyć? Czerwone robaki? Ty no latający krzak normalnie. Nie no, graficznie ta gra jest o wiele bardziej uboga niż kurde konkurencja, mam wrażenie. Dobra, czas na taką recenzję opisową chyba Fishing Planet i właściwie wszystkich gier wędkarskich, jakie, w jakie grałem do tej pory. Spędziłem w tych grach mniej więcej tyle samo czasu, czyli niewiele. Nie wiem w sumie, jak to wygląda w endgame'ie, ale jak na wstęp i to, co gra oferuje na wstępie, lepiej o wiele bawiłem się w Russian Fishing. O wiele bardziej symulacyjne odczucia są z tej gry. Na pierwszym miejscu wstawiam Russian Fishing. No i co? No i to tyle.